Siema, witam Was na kolejnej wyprawie. Jest zimno, jest mokro, jesteśmy w sezonie zimowym, a generalnie jest nieprzyjemnie. Co dzisiaj zwiedzimy? Zwiedzimy sobie szkołę podstawową, która z zewnątrz wygląda fatalnie. Generalnie się bardzo rozpada, widać, że poszedł już mega szaber. Ja liczę na to, że znajdziemy jeszcze jakieś ciekawe rzeczy związane z tą placówką edukacyjną, może jakieś przedmioty związane z konkretnymi przedmiotami, z chemią, z matmą. Nie wiem. Liczę, że coś znajdziemy. Dobra, idziemy zwiedzać. Dobra, jak widzicie, włazimy sobie właśnie do szkoły. Pierwsze co, pokazał nam się taki fajny, duży hall główny z takimi fajnymi kolumnami. Może tutaj była jakaś taka poczekalnia dla dzieci, że mógł się bawić, mógł się coś sobie robić na przerwie. O, ciekawe. Dobra, mamy pierwszy artefakt, to jest jakaś tablica. Chyba jakaś matma, moi drodzy. Tak mi się wydaje. No z tego co widzę, są jakieś jakby stopnie, jakaś podziałka, jakaś skala. Czyli już mamy jakieś rzeczy związane z matmą. O, to jest ciekawe, moi drodzy. Tutaj mamy już jakieś takie schematy jakby elektryczne. Podłączeń widzę, że to są żarówki. Czyli coś tu było kombinowane z nauczaniem przedmiotów elektrycznych. O kurde, jaki kolejny super artefakt. Zobaczcie tą piękną łyżwę starego typu. Jeszcze z takim bardzo fajnym obcasem. Dobrze zachowana. Słuchajcie, jakby jeszcze znalazł drugą parę, to można by na nich pośmigać. Generalnie placówka jest duża, jest spora. Z zewnątrz no nie wygląda ładnie i zachęcająco. Aczkolwiek liczę, że odkryjemy tu mega fajne rzeczy. O, proszę. I mamy kolejne działania matematyczne. Proszę bardzo, zagadki. Jak ktoś lubi, to może sobie, słuchajcie, pododawać, podejmować, pobawić się. A to chyba są takie szafki, w których dzieci przytrzymywały swoje podręczniki, rzeczy osobiste. No ale już wiadomo, tutaj spółka była, imprezę zrobiła i sobie poszła.
W dniu 24 września 1958 roku Władysław Gomółka ogłasza, że zbliżająca się rocznica tysiąclecia państwa polskiego zostanie uczczona w wyjątkowy sposób, a konkretniej wybudowaniem 1000 szkół na terenie całego kraju. Pomysł ten został zaakceptowany dość szybko, a odbyło się to już 2 miesiące później na siódmym plenum Komitetu Centralnego Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej. Pomysł ten nie był zabiegiem stricte propagandowym, ale w rzeczywistości w tamtym okresie brakowało placówek edukacyjnych. Można sobie zadawać pytanie, skąd na to przedsięwzięcie wziąć środki. Problem ten został rozwiązany 29 listopada 1958 roku, powołując Społeczny Fundusz Budowy Szkół Tysiąclecia. Środki zaczęto zbierać w formie dobrowolnych składek, ale na rzecz funduszu postanowiono opodatkować większą część społeczeństwa i tak robotnicy odprowadzali 0,5% z zarobków, gospodarstwa rolne 2% z dochodu, a przedsiębiorstwa prywatne 5% z dochodu.
Dobra, wchodzę w tą salę lekcyjną, która zawiera naprawdę kurna perełki. Ale kurna sztos. Dobra, mamy na dzień dobry Dziwna panna Ruth, podwójna zbrodnia siostry Diany. Książeczka, jeszcze ze stemplem szkoły podstawowej. Super. Tutaj mamy jakiś organizer na coś, bliżej nieokreślonego. Zachowała się jeszcze przecudna tablica. Kto nie pamięta takich tablic, tej kredy po prostu, która się unosiła z tego, jak dyżurny musiał zmazywać. Chodzę tak, słuchajcie, po tej sali i znajduję tu naprawdę mnóstwo dziwnych rzeczy. Nawet sam nie wiem, co do czego mogło służyć. Tu znalazłem jakieś coś. Słuchajcie, tu znajdował się kiedyś manometr rtęciowy, którego już nie ma. No niestety szkoda. Tu są jakieś... Pokażę wam jakieś zdjęcie bardzo ładne takiego obiektu. Nie jest to zdjęcie tej szkoły. O. Ach, liczyłem, że coś znajdę w środku. Tu jest jeszcze prawdopodobnie po jakichś układach zestaw elementów do montażu z elektroniki. No jest tego tutaj ogrom. Słuchajcie, jest petarda. No miejsce jest po prostu przednie. Że to się jeszcze tak zachowało. No jestem pod pełnym wrażeniem. Jest tu mnóstwo książek. Mnóstwo regałów, jakichś dziwnych rzeczy. No i tych tablic z... Chyba zabieram pasek. Tablic edukacyjnych z schematami i tego typu rzeczami. Dobra. Cyknę kilka foteczek dla was i lecimy dalej.
O! No dobra. Kolejna sala z układami elektronicznymi, schemat elektroniczny numer 3. Jak widzicie, nawet podłączenie słuchawek jest ale petarda. A tutaj mamy budowę stawów, czyli biologia. Całkiem tematycznie. Jest fajnie, jest fajnie, podoba mi się to. Tu znalazłem jeszcze, słuchajcie, jakiś taki stary zegar z nazwą Fabryka Pomocy Naukowych Częstochowa. Rozwieję wasze wątpliwości, nie znajdujemy się w rejonie Częstochowy. Żeby ktoś nie pomyślał, że zdradziłem lokalizację, nie, nie, nie. Jest i druga łyżwa, ale to nie jest ta łyżwa od kompletu, tylko jakaś inna. Fajnie to wygląda, fajnie to wygląda. To jest, kurde, no muszę zahaczyć standardowy element urbexowy, czyli kibel, ale zwróćcie uwagę, że kurna, ten kibel tu znajduje się na podwyższeniu, czyli prawdziwy tron, jak dla króla. Mieli rozmach w tej szkole. Naprawdę to jest świetnie, świetnie jeszcze zachowany budynek względem tego, co widzieliśmy na zewnątrzu. Kolejne pisuary, kolejna toaleta. Sporo tych toalet tutaj jest. O! I uwaga! Tablica zbiorcza utrwalająca numer 1A przez 2A. Ciekawe. No. Jestem właśnie teraz w kolejnej części tego budynku. Znalazłem chyba, z tego co widzę, zaplecze kuchenne tego obiektu. Jak możecie sobie zobaczyć, tutaj znajdują się jakieś... Na pewno były tu zlewozmywaki, bo jak zobaczycie w tym miejscu tutaj są jeszcze po nich pozostałości w postaci haków. Co ciekawe, zobaczcie sobie, tu znajdował się gigantyczny piec kaflowy. On już jest częściowo zniszczony, czyli tutaj grzali jeszcze, proszę ja was, ciepłem takim starym, takim dobrym, piecowym. A to się przykleiło. Mocna goryczka. A to współczesne. Ciekawe. Co jest z 2023 roku znalazłem. Nie wiem, co to dokładnie jest.
No, znalazłem jakieś zamknięte pomieszczenie. Zobaczymy, co tu się kryje. O, proszę. Sala o numerku 19A. Magazynek narzędziowy. Zapowiada się fajnie. Mam nadzieję, że coś tam znajdziemy. Ło, powiem wam, że ciężko poszło. No dobra. Wchodzimy do magazynka narzędziowego i widzimy co? Pozostałości jakichś haczyków na coś, jakieś charakterystyczne biurko w kącie, o tam. I słuchajcie, nic poza tym. Czyli troszeczkę lipa. To mnie troszeczkę zasmuciło, że nic więcej tu nie ma. A zapowiadało się fajnie, o siema. Właśnie dostaję fotkę. Dobra. Lecimy dalej do kolejnego, jakże fajnego pomieszczenia, mam nadzieję. Może nie okaże się puste? Trochę lipa. Znowu puste. Dobra. Ale pocieszmy oko cudownymi firaneczkami. Dobra, lecimy dalej. Zobaczcie, jaki fajny korytarz. O, właśnie, to jest ten korytarz. Tu są kolejne sale. Jakieś takie naprawdę w porządku. Te sale nie są zbyt duże jakoś tak na dużą liczbę uczniów, z tego co możecie zauważyć. Ale są przyjemne. Ja powiem wam, że bardzo chętnie bym się pouczył w tej szkole. Sanitariat. No i. Tada! No i nic. No to troszkę lipka. Tutaj już z pozostałości szkolnych nie ma nic. Szkoda. Zobaczmy, jeszcze tu jest jakaś salka. Nie, sanitariat. Ale zobaczcie, ile tutaj w ogóle jest tych regałów, gdzie uczniowie mogli przechowywać swoje prywatne rzeczy. Niesamowite. Dobra. Sądzę, że trzeba się kierować tą klateczką na dół i idziemy zwiedzać piwnice, które zawsze coś fajnego kryją. No dobra. Jak widzicie... O, tu jest klateczka schodowa. Jest klateczka schodowa, która zaprowadzi nas do podziemi tego obiektu.
Do Nibylandii.
Do Nibylandii. Mam nadzieję, że to będzie naprawdę fajne doświadczenie. O, jakiś kabelek. Zobaczcie. Tu jeszcze są takiego starego typu drzwi drewniane. No to nieźle, już nadaje fajny klimat temu miejscu. Jest pełno wody, słuchajcie, która już trochę zamarzła, bo jest minusowa temperatura. No i tak. Tu nie ma nic. To jest pustka, nie ma nic. Zrobię sobie zdjątko dla was, które będzie oczywiście na naszym Instagramie, na naszym Facebooku.
A tak swoją drogą to wiecie co? W sumie to was bardzo, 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 bardzo zachęcam do tego, żebyście odpisywali na jakieś komentarze pod filmami, które się udostępniają przez innych użytkowników, żebyście prowadzili tą wspólną konwersację z nami i nie tylko z nami, ale między sobą. Jeżeli macie jakieś fajne miejsce, które chcielibyście, żebyśmy zwiedzili, dajcie nam znać. Wow, tu już jest dziura. Zobaczcie, tu mamy odkrytą studzienkę, czyli jest niebezpiecznie, można wpaść. Tam niestety nie wejdę, bo już jest tak zalane, że nie dam rady. Buciory mi po prostu przemokną. Także sorry. No, tu są puste pomieszczenia, jakieś puste kantorki. Dobra, robię kilka fotek dla was i wychodzimy na powierzchnię. Dobra. Z tego miejsca, opierając się o ten piękny stolik, pożegnam was w dzisiejszym odcinku. Trochę krótki, trochę żeśmy to szybko zwiedzili, bo no niestety nie ma co zwiedzać, jest wyszabrowany obiekt na maksa. Tutaj do tych kanałów technicznych, które były pokazywane na innych ujęciach, żeśmy nie weszli z racji tego, że nie wzięliśmy ze sobą liny, a obawiam się, że jakbym tam wlazł, to już mógłbym nie wyjść, bo jestem trochę niski. Cóż, zapraszam na nowy odcinek, widzimy się na kolejnej przygodzie, cześć!